Cześć, z tej strony oczywiście Shelby i to jest kolejna tier lista, tym razem jest to z Valoranta. W tym odcinku również jest konkurs, w trakcie jego trwania będzie oczywiście pokazany skin, który jest do wygrania. E, więc like, sub, komentarz pod tym filmem i powodzenia w tym konkursie. E, czemu Valorant? Zdarza mi się grać, no muszę się przyznać bez bicia, zdarza mi się grać w tego Valoranta. E, czy uważam, że jest do dupy? No tak. E, czemu gram? Bo z ekipą gram, więc jakoś to wtedy leci. Oczywiście tu jest do Clove, nie znalazłem niczego nowszego. Mm, A troszeczkę poszukałem. Jest jeszcze chyba ta Vyse, Wiley i jeśli nie zapomniałem, to po wszystko. Vyse i Wiley zbytnio nie grałem. E, To jest oczywiście tylko moja opinia. Ja nie patrzę na to, czy dana postać jest dobra, czy nie, tylko jak mi się nią gra, albo jaka ona według y, mnie jest. Mm, Harbor totalne gówno. Moim zdaniem nie wypał tej postaci. Na samym początku coś się tam widziałem, później już całkowicie nie. No moim zdaniem ta y, postać to jest po prostu y, gówno. Chamber, mm, Francuzik, no trochę lepiej niż Harbor, ale nie jest dobry moim zdaniem. Iso jest to dobry dualista, dałbym go, aczkolwiek nie jest to jakiś mój ulubiony dualista, ale e, no, no, na pewno lepiej od Chambera, no chyba wszystko lepiej od Chambera. Phoenix, jeden z moich ulubionych dualistów, więc dam go na oczywiście S. Kayo, lubię grać sobie tą postać, leci do kategorii A. Skye, to samo co Kayo. Viper zbytnio nie grywam, jest ona fajna, e, ale no chyba pójdzie na e, kategorię C wraz z Chamberem. A nie, dobra, bo to będzie zbyt duże, mm, że tak to powiem, naplucie do mordy y, Viper, więc Chamber leci, y, powinna być w ogóle osobna kategoria gówno, czyli Chamber i y, Harbor, ale dam ich do D. Y, Cypher, zbytnio nim nie gram, ale jest przydatny. Leci do C. Neon, fajna postać, fajny dualista. Deadlock, y, grałem raz, moim zdaniem gówno dla mnie, leci do y, D, nie do C. Sage, zdarza mi się pykać, lubię czasem pocket sage'ować. E, oczywiście mm, zmuszam ludzi do szczekania, więc y, spełnią swoją rolę jako Sage. Raze również to jest S tier. Y, Fade, bardzo fajna postać, y, aczkolwiek ostatnio nią nie grywam, aczkolwiek chyba muszę wrócić, jeśli będę grać. Leci na razie na B. Yoru, mm, C, Sova również C, Astra, gówno, Breach, C, Brimstone, fajna postać, Jett.
Dałbym na C, ale przez ludzi, jak, jak, jacy grają tą postacią, no to słuchajcie, na równi z Chamberem, mm, no, żeby obok sobie siedzieli. Killjoy. Fajna postać, ja bym dał na C. Albo nie, C, B. Tak pomiędzy, ale bardziej na B. Omen, S tier. Gekko, S tier. Reyna do boostowania S tier. Clove. Nie wiem czemu, ale D. <laughs> Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!